W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jam jest Twój Bóg, uzdrawiam Cię. Ja jestem Twym lekarzem. Posyłam słowo i uzdrawiam Cię. Ja jestem Twym lekarzem. Tyś jest mój Bóg, uzdrawiasz mnie. Ty jesteś mym lekarzem. Posyłasz słowo i uzdrawiasz mnie. Ty jesteś mym lekarzem. Tyś jest mój Bóg, uzdrawiasz mnie. Ty jesteś mym lekarzem. Dajesz swe ciało i uzdrawiasz mnie. Ty jesteś mym lekarzem. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby myśleć w moim umyśle. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby krążyć w mojej krwi. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby spoglądać w moich oczach. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby słuchać w moich uszach. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby przemawiać w moim głosie. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby oddychać w moim oddechu. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby pulsować w moim sercu. Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, aby się poruszać w moim ruchu.
Jezu, kocham Cię. Przybądź, wolo Boża, modlić się razem ze mną, a następnie podaruj tę modlitwę sobie, jakby była moją, aby zastąpić modlitwy wszystkich i oddać Ojcu chwałę, którą wszystkie stworzenia powinny Mu oddawać. Niechaj miłość Twa dziś ogarnia nas. Panie, mów do naszych serc. Dotykaj nas, Panie, mów. Panie, mów do nas, mów. Swoim słowem dotykaj nas, swoją mocą dotykaj nas i pokazuj prawdę o nas, i pokazuj prawdę o nas i miłości Twej. I pokazuj prawdę o nas. I pokazuj prawdę o nas. I prawdę o miłości Twej. Wtulam się, Jezu, w Twoje ramiona, przytulam do Twego serca, które nieustannie mówi o miłości do mnie i pragnie pokazać mi moje słabości po to, aby mnie uzdrowić. Słowa Jezusa zapisane przez Alicję. Wszystko na tym świecie jest święte, z wyjątkiem ludzi, którzy odrzucili mnie i moje prawo.
Cały świat jest świątynią Boga i jest miejscem spotkania ze mną. I każdy czas jest nieustającym nabożeństwem, czasem modlitwy serca i oddawania chwały Bogu. Dlaczego mury świątyni dzielą Twoje życie na czas i przestrzeń poświęcony Bogu i na czas i przestrzeń, gdzie nie dostrzegasz Boga i nie pamiętasz o mnie? Twoja mała codzienność i banalne czynności też mogą być święte i mogą uświęcać teraźniejszość i zwyczajne miejsca, gdzie jesteś, mogą stać się świątynią, gdy w nich trwać będzie misterium spotkania Twojej duszy ze mną. Mała codzienność i szarość otoczenia i Twoje czynności powszednie mogą stawać się wielkimi dziełami świętymi, czynami budującymi Królestwo Miłości. Królestwo Miłości powstaje z rzeczy małych, których wielkość dostrzegają tylko oczy i serca pokorne, to znaczy prawdziwie święte.
Panie, nie pozwól mi zapominać, że w każdym miejscu i w każdym czasie chcesz, abym przebywał, przebywała razem z Tobą. Jezu, cichy, pokorny, miłosierny sercem, uczyń serce moje takim, jakie jest Twoje. Jesteś we mnie, Panie mój, pozwól mi przy Tobie trwać, bym nie zapominał o obecności Twej, nieustannie przy mnie i we mnie Ty, nieustannie przy mnie i we mnie Ty. Nie oczekuj na czas, sytuację, kiedy to będziesz mogła dokonać czynów wielkich. Nie dokonasz nic, jeśli nie dokonasz ich teraz. Jeśli nie stać cię na heroizm miłości i świętości w szarości życia i zdarzeń codziennych.
W spotkaniu z dzieckiem i przechodniem i domownikiem. W Nazarecie misterium spotkania trwało wiele lat, zanim z niego wyszedł Bóg, by ujawnić swe dzieło. Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł, chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł, chcę do Ciebie podobnym być. Jezus i Ty, cały dzień, całą noc, razem, jak w Nazarecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.